To jest program Temat Dnia. Piotr Otrębski, dzień dobry. Pan senator Jan Maria Jackowski, Prawo i Sprawiedliwość w studiu. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy był parasol ochronny nad Marcinem P. i Amber Gold?
No, wiele na to wskazuje, że y, jakiś taki szczególny splot okoliczności, który powodował, że y, te dwie osoby mogły prowadzić swój proceder na gigo, małżeństwo B, y, P mogli prowadzić swój proceder na niebywałą skalę y, i wygląda na to, że coś, co można by określić mianem takiego parasolu, a przynajmniej jakiejś spolegliwości tych służb państwa, które powinny reagować, myślę tutaj o wymiarze sprawiedliwości, ale też o urzędach skarbowych i o innych instytucjach, które umożliwiały, że można było prowadzić aż na taką skalę te, tę działalność.
Czyli małżeństwo P.
A szczególnie takie bulwersujące jest to, że prokuratura, a to już wiemy po pierwszych zeznaniach przedstawicieli prokuratury, że prokuratura wyjątkowo jakoś dziwnie podeszła do tej sprawy.
Na razie... No właśnie, bo przedstawiciele prokuratury gdańskiej jako pierwsi zeznają przed komisją, ale zeznawała też funkcjonariusz Komendy Miejskiej w Gdańsku, Katarzyna Tomaszewska-Szyrajew, która mówiła o relacji z prokurator Barbarą Kijanką, która prowadziła to śledztwo i zeznała tak. Pani prokurator nie odbiera ode mnie telefonów, nie kontaktowała się ze mną. By dodzwonić się do prokurator Kijanko, musiałam prosić o pomoc innego prokuratora, który podawał telefon Barbarze Kijanko. Wydawała się w ogóle niezainteresowana tą sprawą pani prokurator i teraz też jest problem z przesłuchaniem jej, bo się nie stawiła.
No tak, aż trudno to komentować, że osoba, która jest jednak funkcjonariuszem publicznym, która jest prawnikiem zawodowym, prokuratorem, zachowuje się w ten sposób. No po prostu jest to niebywałe, ale sądzę, że prędzej czy później będzie musiała stanąć przed komisją śledczą i złożyć wyjaśnienia.
Kiedy to się może stać? Ma pan informację od kolegów z partii?
Nie, nie mam informacji, ale przyglądam się i tutaj sądzę, że pani przewodnicząca Wasserman wie, jakie ma instrumenty dyscyplinujące w przypadku świadków, którzy no, jakoś nie mogą dotrzeć na posiedzenie komisji.
No tak, ale wyobra- wyobrażam sobie, że prokurator Barbara Kijanko przyjdzie przed komisję i będzie zeznawać mniej więcej w tym duchu, co prokurator Niesiołowski. Nie pamiętam, było tyle spraw, że Amber Gold gdzieś tam zawieruszyło się w mojej pamięci, czy też niepamięci. Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, nie pamiętam.
Tak, ale trzeba pamiętać, że y, świadek składa ślubowanie, y, jeżeli oczywiście ponosi odpowiedzialność karną, jeżeli, jeżeli Będzie, treść jego zeznań będzie sprzeczna z faktami.
Ale zasłanianie się niepamięcią nie jest sprzeczne z prawem.
A po, tak, jest, jest wygodną strategią, ale suma tych przesłuchań i suma tych świadków, którzy y, będą w sumie przesłuchani, no pozwoli odtworzyć, re, zrekonstruować przebieg tych wydarzeń i wtedy będą sformułowane wnioski i to może się okazać tym gorsze dla tych, którzy po prostu zasłaniają się dzisiaj niepamięcią, bo to wcale ich nie zwalnia z poniesienia odpowiedzialności karnej, jeżeli zostaną sformułowane takie zarzuty.
To wracam do pytania o parasol ochronny. Jeśli taki był, to kto trzymał ten parasol?
Yy, Proszę Państwa, no, myślę, że bardzo wymowne było zdjęcie, słynne zdjęcie na płycie lotniska w Gdańsku, gdzie prominentni różni politycy Platformy Obywatelskiej, głównie działań,
Z prezydentem Adamowiczem, prezydentem Gdańska na czele.
tak, z prezydentem, razem wspólnie przeciągali linę, do której był przywiązany czy umocowany samolot. Miało być to.
A to taki skrót myślowy, że ten parasol jednak Platforma trzymała i
Tego nie wiem, no ale takie zdjęcie, takie, takie zdjęcie dotarło do opinii publicznej, a ponadto no nie jest tajemnicą, że w Gdańsku, w samorządzie gdańskim i w czasach, kiedy ta afera się rozgrywała, w kraju rządził Donald Tusk, był premierem wtedy i Platforma Obywatelska.
Donald Tusk przyjdzie zeznawać?
Natomiast w Gdańsku rządzili samorządowcy, którzy wywodzili się z Platformy Obywatelskiej, posiadali różne instrumenty oddziaływania. Jaka była ich rola, to mam nadzieję, w tym, w tym, w tym, w tym całym, w tej całej aferze, to mam nadzieję, że to komisja wyjaśni i opinia publiczna będzie miała wiedzę na ten temat.
Panie senatorze, bo można odnieść takie wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość powołało komisję, dlatego że już tę tezę miało, że był parasol ochronny, że będzie można przesłuchać albo chociażby wezwać byłego premiera Donalda Tuska. I ten kontekst polityczny tu jest bardzo czytelny, czy też może się jakoś ujaskrawić. Tymczasem minister Ziobro kilka miesięcy temu mówił, że były znacznie poważniejsze afery. Poważniejsze to znaczy takie, w których poszkodowanych było więcej i w których zdefraudowano więcej pieniędzy. Przykład Skarbca czy skoku Wołomin. Dwa. Ja mógłbym dołożyć jeszcze W G I, o które zaraz zapytam. Czy w związku z tym nie pojawia się pytanie oczywiste, dlaczego komisja w sprawie Amber Gold, a nie w tych pozostałych sprawach?
Na, po, na początku stycznia była zapowiedź pana prezesa Kaczyńskiego, taka wypowiedź, w której wskazywał, że tych komisji powinno powstać kilka. No między innymi w sprawie chociażby V A T i te, tego całego systemu no, istnienia różnych firm krzaków, które tak, tak, wyłudzania, które prowadziły tego rodzaju proceder.
Wyłudzania V A T-u.
I należy się spodziewać, znaczy nie, nie można wykluczyć, że takie komisje po prostu powstaną. Jeżeli chodzi o Amber Gold, to ona była sztandarową, sztandarowym aferą, która była w czasach Donalda Tuska. O niej się dużo pisało. Ona była jakby ewidentna też w sensie takim mechanizmu, który powstał, bo było widać gołym okiem, że po prostu służby państwowe, które powinny w jakiś sposób strać, stać na straży no, jednak pewnego kanonu bezpieczeństwa obywatela. Oczywiście obywatel może lekkomyślnie komuś powierzyć swoje pieniądze, ale przynajmniej jeżeli były sygnały, jeżeli były sygnały, które po prostu się...
K N F w dwa tysiące dziewiątym roku już sygnalizował, że coś jest nie tak.
Tak jest. Jeżeli było i nie było reakcji, no to widzimy, że tutaj te instytucje państwowe po prostu zawiodły i stąd powołana została ta komisja, żeby to dokładnie zbadać, ponieważ śledztwo prokuratury, które się toczy i to postępowanie, które jest w tej chwili sądowe, ono nie wyjaśni całego kontekstu, tak? Ono jest ograniczone do odpowiedzialności karnej osób, które po prostu podjęły.
Dodajmy, recydywi-, przynajmniej Marcin P. jest recydywistą.
Tak jest, był recydyw.
To tym bardziej zdumiewające, że mógł prowadzić taki biznes.
Tym bardziej zdumiewające, więc to pokazuje po prostu jakieś zdumiewające mechanizmy, które działały, no bo jakoś w innych częściach Polski specjalnie nie słyszeliśmy, żeby tego typu zjawiska były. Jeżeli pan mówi teraz o Skok Wołomin, Skok Wołomin to jest jednak trochę inna sytuacja, ponieważ w Skoku Wołomin przede wszystkim poszkodowanym został sam Skok Wołomin i w pewnym sensie Bankowy Fundusz Gwarancyjny, z którego po prostu wypłacono członkom, bo w skokach jest tak, że trzeba być członkiem skoku, żeby korzystać z usług finansowych, tak? Czyli to jest w zasadzie grupa spółdzielców, no tak można powiedzieć. Taka jest struktura, bo to jest bank o charakterze spółdzielczym, która po prostu miała czy swoje lokaty, czy powierzyła swoje pieniądze, ponieważ do kwoty gwarantowanej, czyli tam bodajże do stu tysięcy euro, ile pamiętam, tutaj z, z tego bankowego funduszu gwarancyjnego zostały te środki tym właśnie depozytariuszom, którzy składali swoje depozyty, zostały wypłacone.
No i w tle pojawiają się...
Natomiast, natomiast, natomiast to, co było naganne przy tej całej sprawie, to po pierwsze to, że Krajowa Kasa Skoków, to jest taka czapka, która jeszcze nad, nad tymi strukturą skoków, informowała Komisję Nadzoru Finansowego o nieprawidłowościach w Skoku Wołomin i przez półtora roku szef ówczesnej Komisji Nadzoru Finansowego nie składał zawiadomienia do prokuratury i nie podejmował tych czynności, które zdaniem wielu powinien był podjąć, aby właśnie uniemożliwić dalsze kontynuowanie tej praktyki, która, czy tego działania o charakterze przestępczym, która w tym skoku miała miejsce. Po drugie wreszcie, w tym skoku był ewidentny udział czy związek osób, które były kiedyś funkcjonariuszami czy żołnierzami wojskowych służb informacyjnych i, i nawet jedna z tych...
I związanych ze słynną już Fundacją Pro Civili.
Tak jest, związanych ze słynną fundacją. Więc to pokazuje, że natura tego, no tego procederu, ona jednak była trochę inna niż w przypadku Amber Gold.
A czy w przypadku Amber Gold wątek P R L-owskich służb czy wojskowych w ogóle się nie przewija?
Ponieważ w Amber Gold... Panie redaktorze, tego oficjalnie nie wiadomo.
A nieoficjalnie?
Czekam na usta. A nieoficjalnie to proszę się pytać członków komisji.
Pytam się pana.
Ja nie wiem na ten temat nic, natomiast, natomiast ja się spodziewam, że jeszcze nie jedna rewelacja przy okazji działalności tej komisji może się po prostu objawić. Także tutaj to nie jest sprawa zamknięta i wyjaśniona. My jesteśmy w dość początkowej fazie wyjaśnienia tej kwestii. Na razie, jak pan zauważył, zeznają prokuratorzy gdańscy. Natomiast jest cała lista świadków, jak oni będą przesłuchani. Są całe, całe tomy opasłe akt, które zostaną przestudiowane. Także no, prace tej komisji trochę niestety potrwają, no ale taka jest natura tej pracy, żeby ten raport był rzetelny, to musi to po prostu potrwać.
W W G I zdefraudowano ponad trzysta czterdzieści milionów złotych. Dwóch panów sąd skazał, ale po pierwsze nie wiadomo, co się stało z tymi pieniędzmi, po drugie skazano ich na grzywny odpowiednio dwieście tysięcy i sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, później zmniejszone na minimalne kary pozbawienia wolności, a niedawno, dokładnie dziewiętnastego maja dwa tysiące piętnastego roku, sąd uchylił zakaz opuszczania kraju i zatrzymanie paszportów wobec szefów Warszawskiej Grupy Inwestycyjnej.
No, sam pan redaktor przytoczył datę, prawda? Mówimy o maju dwa tysiące piętnastego roku. To nie był czas, kiedy były rządy Prawa i Sprawiedliwości. To był czas poprzednich, poprzednich, poprzednich rządów i na pewno tę sprawę absolutnie trzeba również wyjaśnić. Takich spraw zresztą, które wymagałyby wyjaśnienia.
Ale piętnastego stycznia bieżącego roku sąd złagodził wyrok, obniżając grzywny. To już było po wyborach.
Tak, no tylko że trzeba pamiętać, że minister sprawiedliwości nie ma, ma tylko nadzór organizacyjny nad strukturą sądów.
W G I, W G I to też ciekawa sprawa, bo tam się pojawiają nazwiska Dariusza Rosatiego, Henryki Bochniarz, Witolda Orłowskiego, znane postaci związane z ekonomią, z gospodarką.
Sądy są,
Być może figurowały tym tam tylko w celach marketingowych, ale jednak...
Tego nie wiem, nie znam szczegółów tej sprawy, ale mam nadzieję, że ona również zostanie wyjaśniona. Ja przypominam, że w tej chwili jest powrót do spraw, które wydawały się zamknięte. Ja myślę o kwestiach związanych chociażby z nieprawidłowościami w samorządach, które się dzieją, do których w tej chwili następuje powrót. I, i mam nadzieję, że te sprawy, które szczególnie, no, szczególnie bulwersują opinię publiczną i no, są takie zaskakują, mają zaskakujący przebieg i zaskakujący epilog, że te sprawy zostaną w pierwszej czy w bardzo szybkiej kolejności wyjaśnione, tak żeby opinia publiczna miała to przekonanie, że jeżeli się zdarzają nieprawidłowości, to ci, którzy ponoszą winę, ponoszą odpowiedzialność.
Panie senatorze, a słyszał pan o rosyjskim tropie w sprawie Amber Gold? Chodzi o złoto rosyjskie, które miało być przez Amber Gold wprowadzone na rynek europejski?
Nie słyszałem o, o tych tropach, trudno mi w tej chwili to komentować. Poczekajmy na, poczekajmy na raport czy na ustalenia komisji, bo w tej chwili też różne sensacyjne informacje mogą się pojawiać w przestrzeni publicznej i trudno w tej chwili, nie mając twardych argumentów, trudno w tej chwili takie, takie sugestie, spekulacje komentować.
To na koniec chciałbym zmienić temat i zapytać o Francję. Tam ocenzurowano kampanię z udziałem osób z zespołem Downa. Argumentowano to w ten sposób, że eksponowanie wizerunków uśmiechniętych osób dotkniętych zespołem Downa prawdopodobnie, tu cytat, narusza sumienia kobiet, które legalnie dokonały innych osobistych wyborów. Jak pan to skomentuje?
No jest to jakiś tragiczny tryumf antycywilizacji śmierci, która niestety zainfekowała współczesną Europę i nie tylko Europę. I w tych kategoriach odbieram coś takiego, ponieważ to pozostaje w jawnej sprzeczności, przynajmniej z deklaracjami tych środowisk, które zazwyczaj mają usta pełne frazesów o tolerancji, o poszanowaniu, o prawach człowieka, o wsparciu dla słabszych, o, o trosce kierowanych, kierowanej właśnie w tym kierunku.
Prawach człowieka.
Natomiast tu widzimy taką brutalną obnażenie rzeczywistości i jądra tego, tego zła po prostu i próba y, takiego zamazania moralnej odpowiedzialności za unicestwianie życia ludzkiego. Moralnej odpowiedzialności, już pomijam prawną, no bo ona została de facto...
A jak pan wywołał temat, to przedłużę jeszcze.
Uregulowania prawne w Polsce, jeśli chodzi o przerywanie ciąży? PiS pracuje nad jakimś projektem?
Pan marszałek, pan, pan marszałek Karczewski powiedział, że projekt jest gotowy.
Chodzi przede wszystkim o osoby do...
W tej chwili na razie rząd ma do końca tego roku, zgodnie z zapowiedzią pani premier Szydło, przedstawić cały ten pakiet wsparcia dla tych matek, które mają dzieci chore bądź dzieci się urodzą z jakąś wrodzoną wadą. I jest już przyjęta ustawa za życiem, ustawa, która no, ma promować przede wszystkim pozytywny stosunek do ludzkiego życia, więc zupełnie w odwrotnym kierunku niż, niż ta, ta kampania. Zresztą kampania była oczywiście bardzo dobra we Francji, natomiast to, co ta kampania wyzwoliła, to pokazuje jakieś nastawienie przeciwko życiu ludzkiemu. I przypuszczam, że ten program będzie właśnie programem, który w jakiś sposób będzie wychodził naprzeciw przede wszystkim oczekiwaniu tych, tych matek i tych kobiet, które po prostu no, w, ze względu na, na, na to, w jakiej formie jest ich dziecko po prostu, czy ich potomstwo, no, mogą się spodziewać od społeczeństwa jak najbardziej słusznie wsparcia, wsparcia również w wymiarze materialnym.
Ja wiem, panie senatorze, pan mówi o wsparciu, a ja pytam o ustawę, która, mówiąc brzydko, bo to określenie nie wszystkim się podoba, zaostrza e, lub liberalizuje przepisy aborcyjne.
W tej chwili, o ile mi wiadomo, żadne prace na ten temat nie trwają, przynajmniej w Senacie nie trwają, natomiast ja się odwoływałem do wypowiedzi pana marszałka Karczewskiego, który powiedział w jednym z wywiadów, że projekt ustawy ma gotowy.
Dziękuję bardzo. Jan Maria Jackowski, senator Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem.
Dziękuję.
To był program Temat Dnia. Piotr Otrębski, do zobaczenia.